Deejay czarny, Karol biały. Partia rozpoczęła się od takich dwóch joseki i teraz to rozszerzenie czarnego jest bardzo sensowne. Oczywiście wolimy się rozszerzyć właśnie tak wysoko i bliżej pojedynczego kamienia niż jakoś na środku i nisko, co by zupełnie nie współgrało z ponnuki. Także ruch czarnego jest bardzo dobry. Białe wchodzą do narożnika. Czarne dokonały wymiany. Shimari, podejście do Shimari. No i dobra. Jak na razie wszystko jest w porządku. To rozszerzenie na J4 też jest dobre. Rozszerzamy się od niewielkiej naszej ścianki. Z drugiej strony atakujemy kamień czarnych. Czarne wyskakują, białe wyskakują. Czarne dogrywają. Białe grają od dołu, próbując się połączyć. Kształt czarnego nie jest taki silny, żeby próbować białego rozciąć. Zaraz. Białe zagrałyby Hanę i przecięłyby czarnego zapewne. To mogłoby być nieciekawe dla czarnego. Czarnemu jednak bardzo zależało na tym, żeby rozciąć białego. I dlatego też czarne zagrały taką wymianę, taką wymianę i chciały białego rozciąć. No nie wiem. Być może to jest w porządku plan. Ruch bezpieczny. Czy jest całkiem bezpieczny? No jest w zasadzie bezpieczny, no bo cięcie nie... Znaczy trochę istnieje. Tylko że możemy zagrać na O2. No tak. Białe pewnie tu mogą zagrać w sentę. Bardzo ładne, bardzo ładne zagranie. Więc w sumie może czarne by chciały jeszcze raz dograć. No dobra, ciekawy plan. Natomiast biały ten plan skontrował, zamierzając zapewne później zagrać jakieś cuda niewidy. Nie wiem, co konkretnie białe zamierzały. Czy zamierzały się o tak po prostu połączyć, czy też nie. Czarne by nadal były w stanie rozciąć białego, ale w trochę gorszym kształcie dzięki wymianom, które białe zrobiły. I czarny teraz postanowił być sprytny i rozciąć białego. I biały powinien kontynuować, rozciąć kejmę czarnych. Wiadomo, że czarne zamykają i jest troszkę niebezpiecznie, ale czarnym też jest trochę niebezpiecznie i niełatwo kontynuować w całej tej sytuacji.
Dwa kamienie jeszcze nawet nie są poświęcone, bo tam jest M2, tu jest punkt cięcia. Dość, dość trudna sytuacja i skomplikowana, zagmatwana. No ale raczej to ten ruch na R5 jest intuicyjnie poprawny. Natomiast białe zamiast tego weszły do rogu, co pozwoliło czarnemu wzmocnić kształt. Czarne wyszły z wsęte, białe wzięły cały róg czarnego, no ale czarne teraz mogą kontynuować. No i czarne kontynuowały, tworząc olbrzymie mojo. Zamiast tworzyć olbrzymie mojo, można było też zagrać bardziej asekurancko i po prostu brać już od istniejących ścianek punkty. Znaczy, no to takie punkty, że to jeszcze punkty całkiem nie są, bo jak białe wskoczą, to może i przeżyją. No ale trochę punktów się zostanie. Albo raz N17 wymienić i potem na bandzie. No właśnie. Na czym polega problem tych ruchów? Tego typu zagrania są jak najbardziej widywane w partiach zawodowców, ale zazwyczaj w momencie, w którym czarny buduje mojo nie tylko na prawej bandzie, ale również na górze. Gdyby tam stały nie kamienie białego, tylko czarnego, byłaby silna formacja, to wówczas tworzymy takie olbrzymie mojo rozlewające się na dwie bandy. Natomiast w tej sytuacji na górze biały ma silny kształt. No więc niewiele wskuraliśmy tym, że tam dostawiliśmy kamienie. Białe teraz wskakują. Nie wiem czemu nie na czwartej linii, dlatego że no po co... W sensie czarne i tak będą grały od góry i po prostu sobie zdobędziemy więcej miejsca na to, żeby przeżyć. A, i tak powiedziałem, że i tak w grze czarne nie grały od góry. No to może rzeczywiście czarne nie grałyby od góry, no ale no nie wiem, no to wtedy z kolei jesteśmy bliżej, bliżej do centrum. Ten ruch jakby się troszczył o to, żeby jak najszybciej zbudować bazę. Być może jest troszkę to zbyt strachliwe. Czarne wyskoczyły, białe wyskoczyły, przepraszam. Czy białe mogły uderzyć? Co tu się mogło stać? W ogóle na OGS jest taka możliwość, że żeby położyć wariant na planszy i później nacisnąć udostępnij nad czatem. Więc możecie udostępnić. Możemy w ten sposób mieć bardziej jakie? Interaktywne zajęcia. Co by się stało, gdyby białe uderzyły?
Jeśli czarne by odpowiedziały po prostu takim ruchem, tam nadal pozostaje troszkę nieprzyjemny punkt cięcia. Jak to będzie dokładnie wyglądało? Białe przetną i na przykład jeśli czarne zagrają tak, to białe dostają wszystkie te ruchy na zewnątrz. Więc pewnie czarne wstaną. No i białe uzyskały siłę i teraz mogą dalej skakać. No więc super. Jeśli tak, to też tylko się wzmocniliśmy i dalej skaczemy, a czarne się wycofały tylko. Więc czarne w zasadzie powinny spróbować podjąć walkę. I jaki jest poprawny wariant, jak tutaj podjąć walkę? Q11, tak, a potem jak białe tną, bo oczywiście, że białe tną, jedyny ruch, to jak kontynuować? R9, jeżeli jest przysłowie, po cięciu się wydłużaj, więc stąd pomysł, żeby się wydłużyć na R9, ale wówczas białe mogą zagrać od zewnątrz, poświęcając swój pojedynczy kamień i dostając dużo, dużo, dużo użytecznych kamieni. Natomiast Deejay, co Deejay podpowiada? Właśnie, Deejay podpowiada co innego. Deejay podpowiada, żeby dać Atari i wtedy dopiero się wydłużyć. No i teraz już białe nie mogą wykorzystać tamtego martwego kamienia. Czarne utuczyły białego, zanim go zjedzą. Białe raczej mają teraz kłopot z uratowaniem obydwu grup. Raczej taka sztuka się nie uda. Także to jest rzeczywiście poprawna kontynuacja, przepraszam, poprawna kontynuacja czarnych. Natomiast, dlatego też białe wyskoczyły, czarne od góry i białe skaczą. I to jest błąd. Lepiej uderzać. Tutaj bardzo nam zależy na tym, żeby jak najszybciej tworzyć jakieś oczne kształty, które są nie do rozcięcia. I to właśnie tego typu ruchy w tym pomagają, jak uderzenie. A ten ruch jest taki dość miękki. I czarne od góry zagrają. No nie wiem. Może i zdołamy sobie tam jakieś oczy stworzyć, ale jest to minimalnie, minimalnie bardziej łagodne i niepotrzebnie. Czarny teraz takie ciekawe uderzenie i tną. Bardzo ambitnie, no i chyba zbyt ambitnie. KaC uderzył i teraz jakby nie zrozumiał własnego ruchu, bo teraz powinien był koniecznie, koniecznie zagrać z drugiej strony, grożąc złapaniem dwóch kamieni poprzez piękne Tesuji cięcie w A. Czarny powinien w takim razie tam dograć, a biały może w sentę zagrać tu i uciec grupą. No i jeśli uciekniemy grupą, to to jest już bardzo, bardzo duży sukces. Czarne miały mojo i z tego mojo dostają bardzo niewiele.
Białe po prostu powinny być zadowolone takim wariantem. A białe zamiast tego zaczęły się zasadzać na grupę czarnego, mieć nadzieję, że uda się ją przyatakować, mimo że to białe są tutaj raczej słabe. I zupełnie zapomniały o tym, jak duże jest wychodzenie z tej strony. To nie tylko jest to, że tam jest dużo miejsca, żeby uciec. To też jest dużo miejsca, żeby czarne wzięły punkty. Jedna blokada i już mnóstwo punktów wpada w kieszeń czarnych. Na tym polegał błąd białego. No i teraz właśnie, białe myślały, że coś tutaj widzą. Teraz już coraz trudniej uciekać ze strony prawej, ale w zasadzie dlaczego nie? Raczej nie sądzę, żeby czarne to zignorowały, chociaż może. No jest białe cały czas grają tam przeciwko ściance czarnych. No i zaraz zobaczymy, jak to wyszło. Być może białe w tym momencie policzyły wariant, który był w grze i nie zobaczyły pod koniec jednego problemu. Zobaczmy. Tak, tak. Białe wyszły. Atari. I dograły. No ale jak dograły, to czarne miały czas, żeby dać Atari i zabić grupę białego. Grupa białego zginęła, no i to był w zasadzie koniec gry, bo czarne mają zdecydowanie zbyt dużo punktów. Problem polegał na tym, że po tym ruchu białe nie mogły zagrać tenuki, nie mogły zagrać o tu. A pewnie taką miały nadzieję, że no wprawdzie teraz tu drabinka chodzi, ale po tym jak wymienimy Atari, to drabinka już nie chodzi. I wprawdzie drabinka nie chodzi, ale za to chodzi co innego. Atari z tej strony i tu. Białe próbują się łączyć dołem i umierają. No a tak to w grze z kolei umarła grupa z prawej strony, później białe próbowały jeszcze coś zrobić, ale szans już nie było. Czarne miały zdecydowanie zbyt dużą przewagę. No więc tak, białe mogły na czwartej linii zamiast na trzeciej. W sumie ciekawe, czy białym można było skoczyć o dwa. Zawsze problem polega na tym, że czarne mogą próbować nas rozcinać. Czy tutaj mamy jakąś ładną kontrę na tę próbę rozcinania? No może tak. Może mamy ładną kontrę. N10 dziwne, aha.
A ten skok tutaj. A no właśnie, ten skok tu. Znowu. Tak. N11. Uderzać, żeby kształty były bardziej stabilne, bardziej solidne. Bardziej oczne. Oczne kształty. Tak by białym było łatwiej. O, no proszę. Taki wariant. Rozumiem. No to tak to chyba nie tak źle dla czarnych, co nie? Tak to chyba nie tak źle dla czarnych, ale białe mogą zagrać zamiast tego z tej strony i tam wychodzić. Teraz to wyjście jest już przyjemniejsze niż w partii. W partii to tak sobie wyszliśmy. No i nie ma tutaj wiele więcej, o czym można powiedzieć, poza tym, że biały po prostu był w tym momencie zbyt agresywny i nie zadowolił się zwyczajnym wyjściem, które było wyjściem w bardzo ładnym kształcie i byłoby dobrym wynikiem dla białych. M13. A no, tylko że jeżeli nie grać tu, tak, możemy zagrać na P9, ale no wtedy znowu jest ten problem, że białe wychodzą w bardzo ładnym kształcie. I czarnego ścianka rzeczywiście jest słaba. Tylko że może ta ścianka czarnego nie jest słabsza niż grupa białego, a czarne już jakiś zysk mają. Często jeżeli walka nie jest taka jasna, że tam ktoś kogoś za chwilę zabije, to dobrze jest się wycofać i zagrać bardzo duży ruch, który nam da punkty i jednocześnie odetnie jakąś jedną z dróg ucieczki przeciwnikowi, nawet jeśli to ustąpi przeciwnikowi tempa w, powiedzmy, głównej walce. No bo jeśli przeciwnik w aktywny sposób zdoła nam zabrać punkty, no to to będzie dla niego zysk, mimo że to my byliśmy atakujący. No dobra. Nie wiem, czy są jakieś pytania do tej partii. Partia tak tutaj jeden wariant, później drugi wariant, czarny agresywnie, ale z sukcesem. Partia się po prostu zakończyła. No. To może tyle i przejdziemy do następnej gry. Swoją drogą, o,